Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny gameplay z Ligi Legend, tym razem Garen na topie. Full AD bomba, będziemy lecieć w Falanga, a później w tej temki. Zobaczymy, jak to pójdzie. Pierwszą grę zintowałem, bo chciałem zobaczyć, jak to wygląda, drugą grę mieliśmy remake'a, to jest trzecia gierka i widzę, że będzie bardzo podobnie. Więc zobaczymy. Zobaczymy. 13, 14, 15, wiem, że tu się maksuje E. I co do runek nie jestem pewny, czy to są dobre. Dobra, idę mu pomóc. No i gramy na najgorsze ścierę, jakie może być na top lane, czyli Darius. Jeszcze z Ghostem, no dobra. Raczej będziemy grać defa, niż się z nim bić. No ale okej. A nie, gramy na Queen. No to jeszcze lepiej. A nie, w sumie już wolę Queen niż tego głupiego Dariusa. Okej, to jest jakiś mongolski botlane. No dobra. Spoko. Ona będzie mnie... Dobra. Spróbujemy. Spróbuję zrobić co potrafię, nie? Chociaż czuję, że będzie ciężko. Ona będzie mnie cały czas połkować z tego swojego głupiego... Z głupiej pasywy. Że nas celuje i zadaje nam damage. No ale okej. Będę starał się grać jak najbardziej defa. No bo ona właśnie będzie mi tak robić. Czyli kuku na muniu. Okej, drugi level. No wszystkiego nie będę farmił, to już jest pewność. Nie mogę podejść, bo za każdym razem jak podejdę, to nałożę EQ, stracę pół HP, a jako że master gdzieś tam na kaczkach jest. Expa chociaż nie tracę, to jest najważniejsze. No i git, jest przypuszowane w moją. Oj, szkoda. Dobra, chociaż co się da, to spróbuję dobić, ale dużo tego raczej nie będzie. Okej, na bocie już Dętkowic, tak zwany. Spoko, spoko. Zastanawiam się, jak się nią wbije. O, trzeci wbija. No właśnie, tak czułem, że to będzie taka kontra, jak ona wskoczy mi na łeb. O, dobra. Kurde, śmieciarka. Śmieciarka! Dobra, za śmieciarkę dostanę pół HP, no właśnie. I dlatego nie lubię tego typu postaci, typu Garen. Bo jeżeli... O, no zobaczcie, no co ona mi robi. No dobra, no to będziemy tak siedzieć pod tym turetem. No i tutaj typowe moje... U mnie czat. To jest klasyk w sumie. Ile ona ma? 16? Sporo. No ciężko będzie mi cokolwiek zrobić bez tego mastera. Tak szczerze.
No muszę chwilę poczekać. No to znaczy ją mogę wybombić, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale nie w tym momencie. Na szóstym dniu wlecę. Może się uda. Okej, mam 13 do 20, no spoko. Okej, jakoś to dobiłem. No za późno W. Chodź tu, master. Zlejemy ją. Jeszcze mnie zonuje, no co za paruwa z niej, bez kitu. Jakby jeszcze nie miała za dużej dominacji na linii, nie? No śmieszna jest, naprawdę. Śmieszniutka. Chodź. No no, śmieciarkę mi blokuje. A ten master w ogóle... Aha, dobra, robi tego. Okay. No właśnie, tak będzie... No gdzie... No czy on ma... No to zajebiście mi pomogłeś, wariacie. No, super. Super! No, super. Ale pycha. Mm. Oby tak dalej, bez kitu. No, świetnie. No, brawo. XD. Taką pomoc, tylko na taką pomoc liczyłem. Ciul, lepsza taka niż żadna, ale taką co źle zrobił. Zamiast poczekać, pokazałem mu 8 sekund. Ja bym w niego wleciał. Naprawdę, czy to jest Twitch? Czy on idzie mi na tego ziomka? Nie ma go tutaj. Myślałem, że Twitch będzie go zamykał. Dobra, zaraz się z tą Queen zabawimy. No, creepami jakoś nie odbiegam dużo od niej, ale... No cóż. Na razie jest dramat. Brand Toxic. No, XD. Toxic, Toxic. O, cofałkę. Dobra, leżysz. Skancelowałem autoatak. No jasny gwint. Odwinę? Nie odwinę. Dobra, mam szóstkę, ale no nie wybombię jej, no to jest... No naprawdę? Jeszcze Twitcher mi tu przyszedł, no to jest jakiś żart. Twitcher. Co jest tu? A nie, nie wybombią mnie raczej. Okej, whatever. A jakbym ten Zastanawiam się, czy jakbym tam nie za... No do wybombienia, nie. Teraz pójdę od dołu ją walnę. Śmierdziel.
Bez kitu. Dobra, idę spać. Kurde. Musiałem go spingować. Jak typowy Polok. Jak Polok typowy. Biega typ na low. Nie, zrobię sobie reda. No ale to, że dałem się zabić jak ściera, to nie wyklucza, że ja coś źle zrobiłem. Zrobiłem to po prostu. Byłem mad i tyle. Mad i tyle. Chociaż na klipy tak nie dostaję mocno. No ale no... Wkurzyła mnie. Głupia Queen. Jeszcze ten Twitcher, no bez kitu. Dobra, jakoś damy radę chyba. Teraz mamy buty, to będziemy dosyć szybcy.
Sojusznik pokonany.
Omyg, omyg, omyg. No jest i nasza Queen. Ona ma dobrego kontra jako... No i co teraz? Nie, ja jej... Ona mnie więcej bije niż ja ją, to jest głupie.
Przeciwnik pokonany.
Strasznie głupie. Powinno może nie w buty raszować? Żeby nie dogonić z E? Nie wiem, ona ma jeszcze heala w ogóle, teraz zauważyłem. Ojejku, chociaż mam duży heal regen. A w sumie na Twitcha to nie za duże. Bo zrobię to w ten sposób. Queen nie ma, więc tutaj jest Twitcher pod blue. Mi się wydaje. Okej. Czy dostanę dwójkę gang? Czy nie? No nie, nie capnę jej, nie mam mida, to jest po pierwsze. Nie mam flasha, to po drugie. Spróbuję zrobić taką dziwną taktykę, ale nie wiem, czy to wyjdzie. I co, przeżyję?
Się zabić wroga.
No chociaż tyle. Chociaż tyle. Drake. Cofnę, idę po item. Po to idę. To jest ten taki doskok głupi. I to mi pomoże. I to mi pomoże, żeby tą Queen dorwać. Niby... To mi pomoże.
Wróg sieje spustoszenie.
Jednego potka sobie łykniemy. I to.
Koniec serii.
Nie ma topa. Jak tam się moi bawicie?
Okej. No niby tabi były lepsze, ale nie. Tu miałem grać berki, będą berki. O, Twitcher, elo. Dobra, już tutaj nic nie zrobił raczej. Nie patrzył. No jest i nasza bijacz. Powinienem ją capnąć, jakbym Shina zrobił tego, Phage'a. No chodź. I to jest w ogóle dziwne, że jak ona mnie odrzuca, to moje Q w ogóle się kastuje w ścianę jakby, nie? Dziwne. Nie chodź. Widzicie? Straszny counterpick. No co mnie pingujesz? No co mnie pingujesz, ośle? Jak on we mnie wjechał i teraz sobie może zabić, jeszcze mnie pingujesz. Co za to jest... Boże... Nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło. Typy pingują mnie. Nie dość, że ja go wybejtowuję, żeby on wyszedł jak najdalej z linii swojego jakby topa, to jeszcze mnie pinguje jak jakiś Jacuś Yasuo. No to jest... Piękne. Niby mógłbym użyć tej jedynki, nie? No mogłem, ale no co by to zmieniło? Asystę bym dostał może? Dobra, next time, tak zwany next time. No na razie to są nudy. On powinien to przytankować hit, ale dobra. Nieważne.
Sojusznik pokonany.
No. I teraz cię mam. To dobrze zrobię. Aha, to tak działa. Okej, whatever.
Co tam widzisz? Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić.
<laughs> Źle to zrobiłem tak czy siak. Dobra, nieważne. To był misklik totalny. Zamiast Q, E, R, Ignite, inaczej. Flash, Ignite, E, Q, R. To w ogóle dam jakiś straszny, dziwna kombinacja. Jeszcze nie użyłem jedynki.
Przeciwnik pokonany.
Bo to jedynka mi się w ogóle myli z innym skillem, że tak jest doskok jakby, nie? Ech, ale zabita. W ogóle on też spanikował jakoś totalnie. Dobra, puszuję tego topa za pół. Dawaj siano. Teraz cię Queen rozpierdziela. Czy ja to pusznę?
Za wszelką cenę. Za wszelką cenę to się właśnie chyba wywróciłem.
Przeciwnik pokonany.
Czy mnie dorwie? Raczej mnie nie dorwie. Ha, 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 ha. Rzućmy jej flagę. Ha, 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 ha. <laughs> Nie ma. Bez R flash. Dobra.
Koniec
Mało nam brakuje, ale teraz się zabawimy. Dobra, teraz jakie te itemy? Okej. Klinga. Spoko. Idiot. Idiot, idiot. Czy jest sens to puszować? 30 sekund. Dobra. Tylko te golemy się zastanawiam nad golemem. Dobra, wezmę to. Ja mam dwa levele jakby. No jeden. No. Nie, straszne to jest, bez kitu. Jak ona mi rzuca to E, to mi w ogóle z postać skacze, no to jest bez sensu. Mogłem zrobić dookoła ją na rodkę. Ale napieprza z tego E. Sporo. Że tędy bym pobiegł. No ci ten dalej pingują, to jest na tego. Okej. Delay this game. Fajnie, fajnie. Czyżby robili Herolda? Tak jakoś mi się wydaje. No, wydaje mi się, że to jest Herold. Nie.
Sojusznik pokonany.
Czyżby dżungla? No. Queen. No pokaż się na topie, to tego... I znowu jest to samo, widzicie? Dałem R-kę. Dobra, teraz ja w ciebie wjeżdżam. Jak, wiesz. Dobra, trzymaj się. Nie chce mi się z tobą gadać. <laughs> Nie chce mi się z tobą, Queen, gadać. Gadzie ty. Ale czułem, że tu podejdzie. Czułem to, że w końcu się da zrobić w bambuko. Ale pierwszy turet zrobię.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Okej, żegnam. Gdzie są miniony? Pod drugim turetem? Nie, to zrobimy tu. A, powinienem... Tak, bo Queen nie ma.
Dwa trupy.
No, straszny błąd z mojej strony. Powinienem to przepuszować jak najszybciej. I zrobię blue. No, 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 tak zrobimy. No, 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 to jest dużo lepszy pomysł. Dobra, i teraz to będzie się puszować. Nie ma już plate'ów, więc nie będę tego bił. A ukradnę blue buffa. To nie wiem, czy mi się uda. Ta, uda mi się. S. Na S, tak zwanym. Dobra, ten master drzwi świruje pawiana. Czy jej sprzedam bombę na głowę?
Kusi, kusi mi sprzedać jej bombę na łeb.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Mhm. Chodź. Queen. A, rzuciła W, bo miałem nad głową takie oczy. Okej, dobra, teraz idę po item. I się zabawimy. Tylko tego Phage'a mi brakuje.
Sojusznik pokonany.
Że jak uderzę, to jestem szybszy, nie? Dobra, kurde. Rura, jedziemy w ten sposób. Dobra, ja będę puszował na tym top. Nie, idę mida. No, idę mida, bo tutaj na tym topie już będzie nuda. Więc czas coś porotować po mapie. A Darius. 12-4 Darius!
Koniec serii.
Dobra, ładnie ich zabili. Ładnie, ładnie jasło. Flash Blitz, okej.
Przeciwnik pokonany.
Oni 2 na 3 w ogóle robią. Wow.
Pustoszenie.
No to było dobre. Teraz my się coś pokażmy, co? Pokażmy się tym głupim Garenem. Dałeś Garena, no to masz. Siabadabadaba. A tak czy siak.
Koniec serii.
Straszna jest to postać. A Queen jest na dole, okej. No co mnie pingujesz, ty? Łosiu, dałem? Dałem czy nie? Jestem teraz przekonany.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
16-12 jest 17. No to dałem. No dobra. Can SS. Co jest on? Kurde. Can SS. No rozbawił mi trochę. O, idzie Dariuso. Trochę nie spidnięty w opór. O nie. Johnny. O, o. No chodź tu, ej. Flash. I temu jeszcze bo kółę. No nie, no nie zaatakowałem!
Dwa trupy.
Fuck. Dobra, jakoś to wyszło, ale to było straszne Nie użyłem poty, po pierwsze, jak się biliśmy.
Pustoszenie. Pokonany.
Straszne, to było straszne.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie tak powinno wyglądać. O, tu jest Phage. Dobra. Teraz robimy to. Teraz Phage'a robimy. S-bot. <laughs> S-bot. <laughs> S-bot. To nie. Ale fajna kombinacja w sumie z tym Dariusem. Kurde, ale nie wiem, co ja tu takiego odwaliłem głupiego. To nie było zbyt dobre. A gdzie Mastera, ale... Nie, dobra, inaczej, wyszło to na plus, tylko ja coś źle zrobiłem. To jeszcze na powtórce sobie zobaczę. On raczej leży. Nikt nie nakopie trójkę, no. Mi się przynajmniej wydaje.
Serii.
O, dobra.
Nie, damage już mam całkiem śmieszny. Okej, czas z nimi się tutaj bić. Tylko kurde, tego Fage'a im brakuje. Pod warunkiem. Tego ziomka nie złapię, ma 487. Chyba że z jakimś doskokiem go capnął. Nie, nie capnę. Barko capnę? Nie, nie capnę. Bota capnę? Nie, nie capnę. Nic nie capnę. Chyba że tu ktoś przyjdzie. Się połasi. Nie, nie przyjdzie. To sobie golemy zrobię. On się to puszuje, więc... Krytyk Garen Yellow. Okej, teraz to przepuszuję. Powinno być okej. Dobra, oni się tam biją. Oni wszyscy popadają, bo nie ma mastera. Master jest na redzie. Więc nie wiem, dlaczego nie próbują w ogóle się z nimi bić. Okej. Whatever.
Seryjny zabójca.
Czy ja tu coś mogę zrobić?
Koniec serii.
No trójka, gdzie jest... To jeszcze jeden został, ale kto to był? Okej, Queen idzie. Okej, żegnam.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, już mogę uciekać. Wydaje mi się, że teraz. Czyli większa obiegowa jest robiona? Nie. Mam na Fage'a. O, mysza się odłączyła. Gdzie ona jest? O, Johnny. 14 level do 11. Aj, znowu chcesz w łeb. Chyba outplay, nie? Chyba outplay XD. Dlaczego? Teraz, jako że mam doskok, to teraz może mi naskoczyć. Dosłownie i w przenośni. Teraz może mi naskoczyć. Dobra, dawaj steraka.
Przeciwnik pokonany.
I będę teraz ich ładnie miótł.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, idę na kaczki, top. I będziemy szukać kogoś w górnej dżungli. No farmę mam średnią. Tak patrzę. Gdzie 101, 160. Dobra, idę topa, no. No tego sobie się jeszcze nakopiemy. Ale damage. Siema. No siema, no. Jeszcze nie wiem. Chyba nie. Nie wiem jeszcze. On chce zrobić w ogóle Barona. Master. Okej, zaraz mu pomogę, tylko to chcę przepuszować. Okej. Okej, ten master jest mocarnie widnięty, on ma 4...
Sojusznik pokonany.
Okej. Ja bym z nim to spokojnie we dwójkę. Moglibyśmy to zrobić. No, ja też biję 1 500 000. Master idzie do bazy, więc... Oj, oj, oj.
Okej. Nie mam dwójki już. Znaczy... Coś takiego. Coś takiego bez mastera. Dobra, whatever. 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 Dobra, jakoś tam dostali w łeb. A fajny regen. Regen z baronem. O ile daje. Wiem, że pasywa regeneruje, ale...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Okej, przepuszujemy to. Spoko, na razie to wyszło. W ogóle tam R-kę kliknąłem w kogoś, ale ona się nie wykastowała. Ale z jednej strony to dobrze. Bo inaczej bym tego Dariusa chyba nie zabił. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, nara. Dobra, puszowanko.
Seryjny zabójca.
2,5. Dobra, to są na steraka, cofnąłbym się w sumie. Czy puszowanko?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie, będę puszował, puszował będę. Bo oni się tu biją.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale nie, te poprzednie gierki, jakie grałem, to były straszne. Pierwszy remake, drugi Panteoniarz. Zintowałem. I jeszcze do tego nie wiedziałem dokładnie, jak się tym gra. Teraz już wiem, więc...
Drużyna zniszczyła inhibitor.
To znaczy wiem, no nie ma takiej szczególnej mechaniki, nie? Ale
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
jak się maksuje Q pierwsze, to wiecie, jak to jest.
Drużyna zniszczyła wieżę.
<laughs>
Koniec serii.
Gdzie jest true damage? Dobra, prędkość ruchu, to mi się podoba. A da się zrobić kuje? Ta, da się. Okej. No to fajnie. Dobra, są 3 inhiby, więc ja bym mógł to... O, szkoda, że ten Blitzcrank nie był bliżej. Czy ja go capnę? Nie, miniony go nakopią. Dobra, on już jest stiltowany. Stiltowany jest.
Seryjny zabójca.
No, stiltowany. Dobra, teraz ja idę sam na 15.
Zniszczyła wieżę.
Eskic. W ogóle jak im się zmieniło nastawienie, jak zaczęliśmy wygrywać, to jest jakieś nieporozumienie, prawda? A damage mam już, no... Wesoły. Pam, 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 pam. Ale ciekawy Garen. Ale więcej im nie zagram. <laughs> To na pewno. Dobra. Idziemy na wojnę. A, bo tu sami inhib. Kurde, szybko, Tomek. Ogień. Kurde, szybciutko, szybciutko.
Pokonany.
Dobra, trzymaj się, ziomek. O, cześć.
Seryjny zabójca.
Co tam? Komu jeszcze? Komu, bo idę do domu? No dobra, więc co, ja się z wami żegnam. To był Garen sezon 11, top lane full bomba. I to było na tyle. Na razie, cześć, bęk. Pau!